Dobra. Siema, gramy Fortnite'a znowu, tylko tym razem z moim duem. Tak, on jest lepszy ode mnie, więc... Co? Aha. I ten, jeśli ten uda nam się ten 100 subskrybentów, to on zrobi face reveal. No, bo na razie nawet nie mamy 50, więc 100 subskrybentów i się face reveal zrobi. To jest mój pierwszy filmik z nim, więc... 600. Chwila, ja to mogę kupić. Nie wiem właśnie. Aha. Nie. Ktoś tutaj już był. No wiem, ale to nie byłam ja. Tutaj może nawet. Aha. Chyba to jest tak jak ten. Ale już powaliłam jednego. O matko.
Gdzie jest? Aha, tam. O matko, prawie go powaliłam. Ucieka, ucieka. Gdzie on jest? Czy to? Masz amunicję do karabinu? Aha. Czy ty poleciałeś? O matko. Chwila. Myślałam, że tam idziemy. A, no dobra. Czekaj, patrz, co ja znalazłam w skrzyni. Czekaj. Znalazłam to w skrzyni. O. A, dobra.
O, matko. Aha, dobra, poczekaj. Aha. O, jest. Dobra, dobra. O matko. Kevin, chcesz mieć to czy to? To czy to? Aha. Gdzie? Aha, dobra. Okej, i kabum! No. Może tam jeszcze będzie minigun. O, ktoś jest, ktoś jest. Aha, no to zostaw to. O!
O. Dobra, wezmę. A masz tę amunicję na pompę. Aha. Dwa. O, jest minigun. To możesz wziąć. Co to za beczka? Co to za beczka? Co to jest? Aha, no to nie mam tyle. Nie. Dobra. Nie wiem. <laughs> Chwila, ty miałeś... A, właśnie, ty miałeś dwa bitcoiny. To masz minigun i te coś. Te bezprawne... O, ktoś jest, ktoś jest. Przygotuj się na walkę. No ja też. O, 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 chyba schodzi. Nie schodzi. Czekaj. Czekaj, chodź tam do drzwi, chodź do drzwi. Poszli, poszli. Poszli. Nie. O, jest karabin! Jest karabin. O, matko, jest karabin. Czekaj, co? Czekaj, może to trzeba odsunąć. Czekaj, może to trzeba odsunąć. Co? Co?
Jak to? Co? Czy to jest jakiś glitch? Czy to jest jakiś glitch? Jak to? Nie no, trzeba to jakoś. Można jakoś. O, medalion! Medalion, to był medalion, co przyszedł. Co? Jak to? Jak? Czemu nie można? Aha, to już nie jest medalion. To nie medalion. Dobra, 20 osób. O, tam są, tam są, tam są. O kurczę. Czekaj. Czekaj, mogę jednego killa, mogę jednego killa. Czekaj. Poczekaj. Nie, poczekaj, poczekaj, nie, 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 nie strzelaj go, nie strzelaj go, czekaj, nie strzelaj go, nie strzelaj. Ale mam pistolet. O kurczę. Ała, ała, dobra, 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 dobra. Pomóż mi, pomóż, pomóż, pomóż. Pomóż, pomóż, pomóż. Dobra, tam gdziekolwiek on jest, pomóż mi. Dobra, dzięki. Ło, co to miało być? Co? Ale mnie ktoś trafił. Trzeba było tutaj nie chodzić. Nie, za dużo osób dla mnie. Za dużo osób dla mnie. Dobra. O kurczę. Dobra, idę. Bo to medaliony. Gdzie to? Ała, no gdzie to? Gdzie jest ten typ? Ała, dobra, to, dobra, dobra, już rozumiem. Już rozumiem, już rozumiem. No bo, poczekaj. Ja widzę jednego. Nie, nie strzelaj. Nie, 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 to coś, to coś, to coś, nie.
Uuu. Udało mi się. O. O matko. Nie, nie ma mowy. Siódme miejsce, no tak. O, dobra.